Mimo akcji przeciwko kierowcom rażąco naruszającym przepisy ruchu drogowego, jakie często są przeprowadzane na naszych drogach, niektórzy dalej nie stosują się do nich. Kolejny przypadek. Droga krajowa nr 16 w okolicach Starych Jabłonek, a na niej pojazd, który jedzie wężykiem. Funkcjonariusze, którzy zauważyli dziwnie poruszający się samochód, zatrzymali kierowcę i okazało się, że mężczyzna miał niespełna 1 promil alkoholu w organizmie. Za popełnione przestępstwo grozi mu do 2 lat pozbawienia wolności oraz utrata prawa jazdy nawet do 10 lat. Najczęstszym jednak błędem kierowców jest niezapinanie pasów bezpieczeństwa podczas jazdy, za które grozi mandat w wysokości 100 zł oraz 2 punkty karne. Drugim wykroczeniem, na jakie narażają się użytkownicy dróg, jest rozmawianie przez telefon komórkowy. Taka przyjemność może kosztować 200 zł i 5 punktów karnych. Lepiej jednak jest zainwestować w zestaw głośno mówiący lub po prostu nie odbierać telefonu.
W tym miejscu będzie przebiegać obwodnica Ostródy w ciągu drogi krajowej nr 16, która będzie przebiegać praktycznie od miejscowości Stare Jabłonki do Ornowa. Niestety wycinka drzew nie oznacza, że robotnicy wkrótce pojawią się z ciężkim sprzętem. W sprawie przetargu wpłynęła skarga, która ma zostać rozpatrzona w olsztyńskim sądzie. Niezależnie od wyniku postępowania, wykonawca, który ostatecznie wygra przetarg, będzie musiał wybudować w ciągu 20 miesięcy od daty podpisania umowy ponad 18-kilometrowy odcinek obwodnicy Ostródy, z czego 9,7 km będzie stanowiła obwodnica w ciągu drogi krajowej nr 7 oraz 8,7 km w ciągu drogi krajowej nr 16. Obwodnica Ostródy jest jednym z najdroższych odcinków przebudowywanej siódemki, nie tylko ze względu na dodatkowy fragment obwodnicy, ale na fakt, że wykonawca będzie musiał wykonać 9 wiaduktów drogowych, 5 mostów, jedno przejście dla pieszych pod drogą oraz przejście dla zwierząt niezbędne dla bezpiecznej migracji. Zgodnie z planem w ramach inwestycji mają powstać dwa węzły drogowe, Ostróda Północ i Ostróda Południe oraz jedno skrzyżowanie na przecięciu projektowanej drogi krajowej nr 16 z istniejącą drogą krajową nr 15.
Rekolekcje to kilkudniowy okres poświęcony odnowie duchowej poprzez modlitwę. Trwają zwykle 4 dni i rozpoczynają się niedzielną mszą świętą. W Zespole Szkół Zawodowych imienia Sándora Petőfi i nie tylko, młodzież wraz z kadrą nauczycielską wspólnie brali udział w nabożeństwach.
Rekolekcje rozłożone są na 3 dni. Taki jest plan przewidziany dla całej naszej parafii. Oprócz zajęć związanych ze spotkaniami w szkole z księżmi, uczniowie uczestniczyli również we mszy świętej. Część uczniów, głównie chodzi o klasy maturalne, uczestniczą w zajęciach związanych z przygotowaniem ich do matury. Uczniowie, którzy nie zdecydowali się na uczestnictwo w rekolekcjach, mają również zorganizowane zajęcia lekcyjne.
Podczas rekolekcji odwiedził młodzież ze szkół średnich niecodzienny gość, ksiądz arcybiskup dr Wojciech Ziemba.
Ksiądz arcypasterz Wojciech Ziemba postanowił odwiedzić szkoły. Wiąże się to też z tym, że w obecnym czasie przeżywamy rekolekcje. Uczniowie nasi uczestniczą w różnego rodzaju spotkaniach, we mszy świętej związanej z tym czasem przeżywają te rekolekcje i ta wizyta miała też okazję, czy miała też na celu podkreślić to zdarzenie, ale też i ksiądz arcypasterz miał wielką ochotę poznać szkoły, w których kształci się młodzież z naszej parafii.
Do spotkania z metropolitą warmińskim doszło również z nauczycielami, którzy rozmawiali o ważnych kwestiach związanych z młodzieżą oraz religią. Czas rekolekcji w Zespole Szkół Zawodowych imienia Sándora Petőfi dobiegł końca, jednak przygotowania do świąt wielkanocnych wciąż trwają. Niech ta wizyta i słowa głoszone przez księdza arcybiskupa Wojciecha Ziembę pozostaną w sercach młodzieży i nauczycieli.
Zgodnie z rozporządzeniem ministra obrony narodowej oraz ministra spraw wewnętrznych co roku przeprowadza się kwalifikację wojskową. W tym roku obowiązkowi temu podlegają mężczyźni, którzy ukończą 19 lat oraz kobiety, które kończą szkoły o kierunku medycznym, psychologicznym lub weterynaryjnym.
Kwalifikacja wojskowa nie boli, trzeba się stawić, mieć odpowiednie dokumenty ze sobą, które są wymienione na wezwaniu, które otrzymali od prezydenta, wójta czy burmistrza, czyli zdjęcie, podstawowa rzecz, dokument tożsamości potwierdzający tożsamość, zaświadczenie lekarskie, jeżeli takie posiadają o chorobach i nie będzie przeszkadzało też zaświadczenie ze szkoły oraz dokumenty potwierdzające inne umiejętności, a także wykształcenie.
W całym kraju w tym roku kwalifikacja jest prowadzona od 2 lutego i potrwa do 30 kwietnia. Stawienie się na komisję nie oznacza, że zaraz zostaniemy wcieleni do armii.
Ten pobór, czyli zasadnicza służba wojskowa, nie jest zniesiona, tylko zawieszona. Także na tą chwilę jest zawieszona. Od 5 lat nie bierzemy do zasadniczej służby wojskowej, jest służba zawodowa.
Po stanięciu do kwalifikacji wojskowej i otrzymaniu odpowiedniej kategorii zdrowia, czyli zdolności do służby wojskowej, po 2 tygodniach, kiedy orzeczenie się uprawomocni, ten obywatel jest przenoszony do rezerwy i ma uregulowany stosunek do służby wojskowej.
Kwalifikacja wojskowa jest też pierwszym stopniem dla wszystkich, którzy marzą o karierze w Wojsku Polskim. Po uzyskaniu kategorii A można złożyć wniosek do komendanta Wojskowej Komendy Uzupełnień o skierowanie do odbycia służby przygotowawczej.
Służba przygotowawcza dla szeregowych trwa 4 miesiące, dla podoficerów 5 miesięcy i w korpusie oficerów pół roku. Zaznaczam, że jest dużo chętnych do służby przygotowawczej. Wbrew pozorom, jak była służba wojskowa obowiązkowa, to wszyscy, ponad połowa nie chciała iść do wojska, a dzisiaj jest ogrom chętnych do tej służby.
Ilość miejsc jest oczywiście ograniczona. Szczegółowe informacje uzyskać można w Wojskowej Komendzie Uzupełnień oraz na stronie internetowej WKU.
28 lutego, w ostatni dzień najkrótszego miesiąca w roku, w nidzickim kinie Wenus zagrają, zaśpiewają i wyleją siódme poty trzy rockowo-metalowe zespoły. Jako pierwszy tego wieczoru wystąpi dobrze znany lokalnym fanom mocnego grania zespół Zarano. Grupa zaprezentuje swój autorski materiał. Będzie to typowy klimat nidzickiej sceny. Tuż po nich na deskach kina Wenus zaprezentuje się Double Head Snake, czyli hard rock rodem z Lidzbarka Welskiego. Na zakończenie zagrają goście z Warszawy. Antisabaka to heavy metalowe uderzenie w nieco innej formule. Moc gitary elektrycznej łączą z powodzeniem z dźwiękiem saksofonu. Wszystkich chętnych mocnych wrażeń zapraszamy do kina Wenus na godzinę 19:30. Wstęp wolny.
Zgodnie z aktualnym wykazem świąt w kalendarzu odnajdziemy 7 dni, podczas których odbywają się wydarzenia państwowe i narodowe. Dodatkowo znajdziemy w nich również dni, które są świętami dla wiernych Kościoła katolickiego. Część dni, podczas których przypadają wydarzenia państwowe i kościelne, przewiduje, że są one wolne od pracy. Komu jednak ilość czerwonych dni w kalendarzu jest zbyt mała, może wyszukać w internecie katalog świąt nietypowych. 26 lutego przypada m.in. Dzień Spania w miejscach publicznych oraz Dzień Dinozaura. W kalendarzu znajdziemy również inne nietypowe święta, które pozwolą każdemu celebrować różne wydarzenia w ciągu roku. Przypominamy, że wielkimi krokami zbliża się 8 marca, czyli Dzień Kobiet. Z tej okazji Telewizja Mazury na dniach ogłosi atrakcyjny konkurs. Zachęcamy do śledzenia nas na bieżąco.